Hej, przygotowałem dla Was krótki materiał na temat zmian, które dostaliśmy dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale zanim do tego przejdziemy, to chciałbym jeszcze tutaj wspomnieć o dodatkach, że są przecenione do dwudziestego pierwszego marca, więc no, macie mało czasu, jak jeszcze nie kupiliście albo nie wiedzieliście, dlatego chciałem o tym wspomnieć. I nieważne, czy gracie na Steamie, czy gracie na zewnętrznym kliencie, to możecie sobie po prostu wejść w sklep i macie tutaj różne pakiety, też w zależności od tego, jakie dodatki Wam brakują, no to możecie kupić sobie osobno, albo jest też właśnie taka paczka collection za dwadzieścia. Te dodatki też można sobie osobno kupić. No chyba jak nie macie żadnego dodatku, a gdzieś tam dopiero właśnie zaczynacie, no to najlepszą opcją jest Heart of Thorns i Path of Fire. To są dwa dodatki. W cenie jednego jeszcze są obniżone siedemdziesiąt pięć procent, także trzy dyszki i macie naprawdę zabawę na kilkaset godzin spokojnie. Kolejna rzecz to jest update do Gemstore'a. Tutaj dostajemy kilka skinów. Mamy skin do tarczy. Jest także skin do łódki. Jak łowicie ryby, to możecie sobie zakupić taką łódeczkę, jak wam się podoba. I to są generalnie te ekskluzywne skiny. I oprócz tego także jest Travel and Friends Package, to jest to, o czym wcześniej mówiłem, ale generalnie jestem trochę rozczarowany tym pakietem, bo jako że ten Recharge T P to Friend jest całkiem ok, no to nie oszukujmy się, Hero Pointy, jak gdzieś tam gracie, można to zdobyć na własną rękę, Waypointy tak samo, no i ten Black Lion Outfit gdzieś tam można jeszcze wykorzystać, ale ten cały pakiet kosztuje dwa tysiące gemów. Osobno T P to Friend można kupić za osiemset, jak jest na przecenie, no to jeszcze taniej. No a reszta, no to jest taki filler, mogli tam rzucić coś innego, by było dużo, dużo lepiej. No chyba że gdzieś tam, wiadomo, zaczynacie, chcecie sobie przyspieszyć cały progres, nie chce wam się zbierać tych hero pointów, nie chce wam się zbierać waypointów, no to jest to jakaś opcja. No i poniżej mamy już wspomniany wcześniej ten Black Lion Chest Update. Tam się oczywiście pozmieniały te zwykłe skiny i też March Sales. Za tydzień będziemy mieli upgrade do konta, więc jak brakuje wam banku, bugów, charakter slotów, material storage'a, to najprawdopodobniej te wszystkie przedmioty się pojawią na przecenie. Dobra, przechodzimy teraz bezpośrednio już do update'a, ale to zobaczymy sobie na wiki, bo na wiki jest to dużo lepiej wszystko opisane. Na początku mamy kilka bugfixów z tym nowym C M M. Poniżej także mamy bugfixy na mapach. Nie będę jakoś tego tak mega do-, dokładnie omawiał, bo to by zajęło bardzo, bardzo długo, jak widzicie, tego trochę jest.
No tylko przejrzymy sobie te najważniejsze według mnie zmiany. Przede wszystkim jest nowa opcja postprocessingu w graficznych opcjach, to tam wtedy możecie sobie wszystko poustawiać tak, jak chcecie, potestować. Kolejna bardzo fajna rzecz to jest to, że zupdate'owali konwertery. Przede wszystkim Candy Corn Gobbler. Jak nie wiecie, co to jest, to jest taki przedmiot, który zjadał Candy Corna i dostawaliście randomowe buffy: Experience Booster, Karma Booster, Magic Find Booster i tak dalej. To był bardzo fajny przedmiot, tylko wcześniej miał pięciosekundowy cooldown i po prostu najlepszą opcją, żeby to użyć, było ustawienie jakiegoś autoklikera, pójście na pół godziny od komputera, nie wiem, gdzieś z psem na przykład, albo do sklepu. Przychodzicie i macie już naładowane te buffy w jakiejś tam ilości, a teraz można naraz zużyć z tysiąc Candy Corna i macie już to wszystko naładowane. No i poniżej jest cała reszta tych konwerterów pobocznych. Wcześniej było tak, że trzeba było mieć te przedmioty w plecaku, teraz już tego nie musicie mieć. Na Strike misjach mamy zmianę na Temple of Phoebe i został dodany poziom trudności taki pomiędzy tym najniższym, normalnym, a C M-em. Osoby, które pokonały go wcześniej albo pokonają go na tym najwyższym poziomie trudności, to dostaną specjalny title, on jest wyróżniony innym kolorem, już kilka osób widziałem, taki lekko fioletowy jest, całkiem fajnie się prezentuje, rzeczywiście się wyróżnia. No i mamy także kilka bug fixów, zarówno do Febe, jak i do Observatory. Na Structure P V P i na World versus. World to są tutaj zmiany już te, które były zapowiedziane, czyli zmiany w achievementach i został także dodany dwudziestocześcio-, ośmio- i trzydziestodwuslotowy bag do kupienia, zarówno na P V P, jak i na W V W. No to wiadomo, tam trzeba mieć currency i te runki, które swoją drogą dość podrożały i nie wiem, czy to przez to, że te bugi weszły, czy nie, bo były po piętnaście golda, teraz są po dwadzieścia pięć. I na końcu mamy jeszcze Profession Skills, tutaj są także dwa reliki, na których naprawili bugi, no ale reszta to już macie tutaj, jak widzicie, trzy czwarte materiału, jak nie lepiej, to są właśnie te zmiany. I zostawię wam po prostu link w opisie, nie będę przez to przechodził, nie będę wam tego jakoś bezpośrednio krok po kroku omawiał. W zależności od tego, czym gracie, możecie sobie wtedy posprawdzać i zobaczyć, co się pozmieniało. Tutaj są oczywiście zmiany i na P V P, i na P V E, i na W V W. Jeśli na przykład was nie obchodzą zmiany na P V P, no to macie tutaj dopisek, że to jest zmiana tylko na P V P. No i wtedy możecie sobie to na przykład pominąć, no chyba że tylko was obchodzą zmiany na P V P, no to wtedy tutaj macie to wszystko pooznaczane i no, możecie sobie to po prostu przejrzeć i zobaczyć, co się pozmieniało. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. W razie jakichkolwiek pytań standardowo piszcie w komentarzach, możecie mnie także złapać na Discordzie, na Twitchu, wszystkie linki będziecie mieli w opisie. No i jak chcecie być na bieżąco z materiałami, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się i do następnego. Hej!